Jeżeli chodzi o pytania, jedno z nich, czy podstawowe badania dietetyczne sprawdzają mikrobiom?
Czy podstawowe badania, ale o jakich badaniach podstawowych my tutaj mówimy? Co to znaczy podstawowe? Morfologia, lipidogram? Na pewno nie. Widzimy zaburzenia w lipidogramie, możemy podejrzewać zaburzenia w mikrobiomie, tak? Bo, bo oczywiście te bakterie też mają wpływ na to, na to, jak pracuje wątroba. Mamy oś jelito-wątroba, więc mm, widząc zaburzenia w lipidogramie, możemy podejrzewać jedynie zaburzenia w mikrobiomie, no ale z całą pewnością nie możemy ich stwierdzić. No, na to pytanie, czy mamy zaburzenia, czy nie, odpowiada nam właśnie badanie ta, takie jak nanobiom.
Rozumiem, czyli wyłącznie badanie mikrobioty jelit metodami genetycznymi wskaże, jakie są składniki tej mikrobioty jelit, czego nam brakuje, czego mamy za dużo. A powiedz proszę, jeżeli wykonamy takie badanie, uzyskamy wynik, to czy taki wynik możemy sami już wykorzystać i wdrożyć w życie jakieś zmiany, czy lepiej pójść do dietetyka, który go zinterpretuje i może przygotuje dla nas jakiś jadłospis?
No zdecydowanie zalecałabym kontakt ze specjalistą. Interpretacja tych badań nie jest taka zero-jedynkowa i oczywista, więc zdecydowanie kontakt ze specjalistą, który, który interpretuje te wyniki, zna się na tym. Samemu możemy wy, wy, wyciągnąć pobieżnie po prostu błędne wnioski.
Rozumiem, czyli mając taki wynik możemy ułożyć spersonalizowaną dietę dla badanego pacjenta, prawda?
Jak najbardziej tak.
Dobrze, kolejne pytanie. Jeśli ma się uczulenie na produkty z diety śródziemnomorskiej, to co jeść, aby było to dobre dla mikrobiomu?
Uczulenie. Teraz no na pewno nie, nie, nie uczulenie na wszystkie produkty, tak? I myślę, że tutaj w dużej mierze może chodzić o, o nabiał, bo oczywiście w diecie śródziemnomorskiej zalecany jest nabiał półtłusty, fermentowane produkty mleczne. Ewentualnie no, też pytanie może dotyczyć zbóż, bo tutaj też mówiłam o tym, że te nierafinowane zboża. Więc jak najbardziej wybieramy, wybieramy te produkty, które które widać, że nam nie szkodzą. Nie wiem, czy tutaj tak dobrze to rozumiem, ale czy chodzi o uczulenie, czy nadwrażliwości pokarmowe, no należałoby to pytanie trochę rozwinąć, ale oczywiście tutaj dieta śródziemnomorska to jest przede wszystkim bogactwo warzyw, owoców. No na to pytanie trzeba by odpowiedzieć bardzo szczegółowo i indywidualnie, ale na pewno można ułożyć dietę dla alergika na bazie diety śródziemnomorskiej.
Dobrze, to bardzo dobra wiadomość dla alergików. Kolejne pytanie, jak dieta keto wpływa na mikrobiom?
No to jest na razie, na razie pytanie, które jest w trakcie, w trakcie badań. No wiemy, że podstawowym źródłem pożywienia dla tej naszej mikrobioty jest, jest właśnie ten błonnik pokarmowy, którego brakuje w diecie, w diecie keto, tak? Więc jeżeli ona miałaby bazować na, na dużej ilości białka, tłuszczu zwierzęcego i niskowęgla, niskowęglowodanowych warzyw liściastych, które są źródłem błonnika, być może, być może będzie to całkiem dobrze skomponowana dla mikrobiomu dieta, natomiast nie zapominajmy, że te nasycone kwasy tłuszczowe nie są korzystne dla mikrobioty. No tutaj na, na pewno trzeba jeszcze wielu badań i obserwacji. Nie wiemy tego do końca. Na tą chwilę nie da się na to pytanie jedno, jednoznacznie odpowiedzieć.
Dobrze, rozumiem. Ja mam jeszcze takie jedno pytanie ode mnie, ponieważ nasi widzowie widzę, że tutaj na razie zamilkli. Um, Powiedz, co robić w przypadku, kiedy mamy taki gorszy okres w życiu, mniej aktywności fizycznej, więcej stresu, więcej czasu w pracy, taki siedzący tryb życia, troszkę gorsza dieta i widzimy, że, że jest tak średnio, średnio też mamy czas na przygotowywanie takich zbilansowanych posiłków. Staramy się w miarę, ale, ale na pewno tak nie na sto procent. Czy w takim wypadku na przykład warto zastosować sobie tak profilaktycznie jakąś probiotykoterapię czy, czy maślan w kapsułkach?
Nie, ja nie zalecam stosowania profilaktycznych probiotykoterapii. One powinny do, być dopasowane pod konkretny, konkretny problem. Dobieramy wtedy konkretne szczepy. No fajnie jest to właśnie zrobić na podstawie takiej spersonalizowanej medycyny, jak badanie nanobiom. Maślan sodu w szczególnych przypadkach tak, ale jeżeli już odczuwamy jakieś problemy z przewodem pokarmowym, Jeżeli mamy gorszy czas, to co, co zrobić, zwłaszcza o tej porze roku, tak, kiedy pogoda nie zachęca, żeby spożywać dużą różnorodność warzyw, owoców, też musimy się trochę nagłowić, bo, no bo tych sezonowych warzyw nie mamy dzisiaj tak wiele. No polecam mrożonki o tej porze roku z dobrym składem, to jest bardzo fajne źródło błonnika. Proste, proste śniadanie, tak, szybkie, mrożonka na patelnię, na oliwie z oliwek, do tego jajka, pełnoziarniste pieczywo, pięć minut, dziesięć minut, śniadanie gotowe, tak. Ja nie jestem zwolennikiem jakichś szotów, soków, koktajli, bo ten błonnik już w tej postaci też jest przetworzony, no ale w biegu na pewno to będzie lepsze rozwiązanie niż hot dog ze stacji benzynowej bądź, bądź Snickers w kieszeni, tak? Więc, więc no takie mam pomysły, żeby sobie radzić, żeby jednak te bakterie dokarmić.
Okej, dziękuję serdecznie. Pojawiło się jeszcze jedno pytanie. Jak dieta carnivore wpływa na mikrobiom? Co to, to, co to za dieta carnivore?
Dieta carnivore to jest dieta oparta na produktach odzwierzęcych. I tutaj, i tutaj też nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Pojawiło się badanie właśnie nie, całkiem niedawno, bo, bo chyba na końcówce dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, z tego co pamiętam, które badało tą dietę, ale na razie obserwacje są na, na jednym pacjencie, tak, na jednym pacjencie, który, który uprawiał sport, był osobą aktywną fizycznie, stosował ogólnie zdrowe zasady żywienia i to badanie wykazało, że ta mikrobiota jego nie różni się od mikrobioty wszystkożercy, tak? Czyli nas, osób, które jedzą mięso, warzywa, strączki, zboża. Na podstawie tego jednego badania, na podstawie tej jednej osoby, no nie możemy wykluczyć, wykluczyć ani potwierdzić, że jest to dieta zdrowa dla, dla mikrobiomu jelitowego i tym samym dla nas.
Dobrze. Pojawiło się jeszcze jedno pytanie, aczkolwiek nie wiem, czy, czy to jest pytanie do dietetyka, ale zadam je. Co stosować na uchyłki jelita?
A, to, jak, to jest pytanie bardzo ciekawe i, i, i jak zawsze w medycynie odpowiedź brzmi, to zależy. Bo jeżeli aktualnie mamy stan zapalny tych uchyłków, to stosujemy dietę lekkostrawną, ubogoresztkową, czyli ubogobłonnikową. Tak, staramy się, bo błonnik no, ma takie właściwości też drażniące, trące, dzięki temu też my się lepiej oczywiście wypróż-, wypróżniamy, to przeciwdziała zaparciom, pobudza perystaltykę jelit, ale jeżeli mamy stan zapalny, żeby się ten stan zapalny zaleczył, jelito się mogło regenerować, no to tego błonnika na tą chwilę uaktualnienia objawów, tak, my stosujemy taką dietę lekkostrawną ubogobłonnikową. Ale żeby zapobiegać występowaniu tych ataków stanów zapalnych uchyłków, ta dieta powinna być dietą bogatobłonnikową. Czyli tutaj mamy dwie wersje, tak? Nie ma, nie ma takiej diety, która jest, możemy stosować przez cały czas. Po prostu w zależności od tego, w jakim, w jakim teraz pacjent jest stanie.